Siemanko, witajcie. Dzisiaj chciałem wam pokazać, dlaczego potrzebujemy więcej takich gier jak Super Woden GP2. A dla niektórych z was już samo menu główne może być jednym z tych powodów, które przypomina nam trochę wczesne odsłony Gran Turismo, na zasadzie takiej mapy planu miasta, na którym znajdują się wszystkie elementy rozgrywki. Zaczynając od garażu, w którym znajdują się wszystkie nasze pojazdy, idąc przez warsztat, w którym możemy te auta modyfikować, przez menu zawodów, do których przejdziemy sobie zaraz, i kończąc na dealerach samochodowych. A w menu zawodów czeka na nas wszystko, w czym możemy brać udział i się ścigać, czyli Mistrzostwa Woden GP, wytrzymałościówki, weekendy wyścigowe i rajdy. I chciałbym dzisiaj wam pokazać po jednym z każdej kategorii. I na początku wybrałem jeden z weekendów wyścigowych, jak widzicie w takiej imitacji Hondy CRX. Samochody nie są licencjonowane w tym tytule, tak samo trasy, chociaż przypominają one swoje odpowiedniki w prawdziwym świecie. Tutaj akurat mamy wyścig jednej kategorii samochodów, a w zasadzie wszyscy jedziemy tymi samymi samochodami, czyli tak jak mówiłem, tymi a la CRX-ami. Można poznać po sylwetce. 3 okrążenia, 2 tory przed nami i 12 przeciwników do pokonania, aby zdobyć kredyty i gwiazdki. Tymi gwiazdkami odblokowujemy kolejne weekendy wyścigowe czy inne kategorie wyścigów. Jest to system progresji tak naprawdę w tej grze. Ja gram na poziomie trudności wysokim, co raz przeciwnicy są troszeczkę szybsi. Znaczy może nawet nie tyle szybsi, bo chyba wygląda na to, że z góry mają ustalone te prędkości, ale musimy bardziej zwracać uwagę na dobór pojazdów, bo zdarzyło mi się kupić pojazd typowo pod daną kategorię wyścigu, przeznaczyć całe kredyty, które udało mi się uzbierać, żeby okazało się, że mój pojazd jest za wolny nawet z ulepszeniami, albo okazało się, że po ulepszeniach przewyższa jego klasę. Jest to oparte tutaj na zasadzie takich punktów CV, czyli można by powiedzieć, że ilości koni mechanicznych, tak to nazwijmy. No i zobaczcie, piąta pozycja. Jeszcze chwilę. No jest to totalny arcade. Grafika bardzo cukierkowa, mocno uproszczona, ale ma to właśnie swój urok. Zostało nam jeszcze 3 do wyprzedzenia. Większość zakrętów pokonujemy driftem. Kontakt z poboczem spowalnia dosyć sporo samochód, także na tych wyższych poziomach trudności musimy skupić się na tym, żeby te trasy przejeżdżać w miarę płynnie, bez większej ilości wpadek.
Dodatkowo, wyprzedźmy go i będę kontynuował. W prawym górnym rogu przy prędkościomierzu i obrotomierzu widzicie taki zielony słupek i ten zielony słupek to są uszkodzenia naszego auta. Nie wpływają one na początku jakoś szczególnie na osiągi samochodu, ale im więcej się zderzamy z przeciwnikami, pierwsza pozycja, dobrze, ładnie ich wyprzedziliśmy, ale z czasem, jeśli mocno faktycznie gramy agresywnie, mamy dużo kraks z przeciwnikami na torze, ten słupek spada i wtedy faktycznie pojazd jedzie zdecydowanie wolniej, więc przy dłuższych wyścigach faktycznie trzeba na to zwracać uwagę. Ale zaraz będziemy na mecie. Spotkamy się tam i pokażę wam drugą trasę. Jesteśmy na drugim torze, początek z rozwijanym. Polskie tłumaczenie nie jest rewelacyjne, ale bardzo fajnie, że jest przy takiej grze małego studia i tak bardzo fajnie, że jest język polski. Więc czcionka przy polskich znakach jest trochę koślawa, czy tak samo okrążenia to okresy, mamy 3 okresy. Ale żeby nie pokazywać 3 okrążeń, postaram się wyprzedzić tych wszystkich przeciwników i spotkamy się na linii mety. Zobaczymy sobie, jak wygląda podsumowanie wyścigu. Udało się wyprzedzić wszystkich, jesteśmy już na linii mety. Zakończono, wynik, oczywiście tabela wyników, standardowy temat w każdej wyścigówce. Ukończono mistrzostwo, przechodzimy dalej. Pozycja pierwsza, nagroda 10 tysięcy kredytów. I właśnie, w niektórych wydarzeniach, czy to weekendowych, czy to tych 24-godzinnych i tak dalej, otrzymujemy samochód również jako wygraną. Przydaje się to przy tej progresji, bo czasami faktycznie brakuje tych kredytów. Przejdziemy sobie teraz wyścig wytrzymałościowy, ale żeby to zrobić, musimy dobrać odpowiedni samochód do tej kategorii. Tak jak mówiłem, one mają określone wartości koni mechanicznych i żeby wziąć udział w tym wyścigu, potrzebujemy samochód, który ma około 400 koni mechanicznych. I mam tu takiego gagatka przygotowanego. Będzie to Enhorning, czyli to Volvo, jak widzicie. Wybieramy. Jest trochę poobijane, więc jeszcze pokażę wam jedną funkcję, która jest tutaj dodatkowo. A mianowicie warsztat. Znajdujemy się teraz we warsztacie, w którym możemy umyć samochód. Myjemy go. Fajna, krótka animacja. Jak widzicie, twórcy postarali się przygotować takie małe detale. Możemy też wymienić olej. Akurat jest już wymieniony, bo robiłem to po ostatnim wyścigu. Co nam to daje? Samochód ma troszeczkę lepsze osiągi, nie zwalnia tak bardzo, no zadbaliśmy o niego. Oraz menu podrasowania, w którym mamy 6 kategorii, w których możemy ulepszyć pojazd, między innymi silnik. O, zobaczcie, nie mam tutaj jeszcze tego ulepszenia wykupionego. Gdybyśmy chcieli sobie wziąć poziom drugi, no to mamy już przeskok z 373 koni na 420.
A to już niestety nie pozwoli nam wziąć udziału w tym wyścigu, więc na razie sobie to darujemy i tak dalej z kolejnymi kategoriami. Żeby was nie zanudzać, nie będę tego wszystkiego pokazywał. Zaraz zobaczymy się na wyścigu. Tym razem start z miejsc startowych. Zawsze startujemy z ostatniej pozycji i musimy wdrapać się na tej drabince na sam szczyt. Jest to taka trasa, tor owalny, jak widzicie bardziej, nazwany 8-godzinnym wyścigiem. Mamy 15 okrążeń. Co się dzieje podczas tych 15 okrążeń? Na pewno więcej kraks, tak jak teraz widzieliście. Dodatkowo pora dnia też się zmienia. Z nocy przejdziemy w dzień i wieczór i tak dalej, aż do końca wyścigu. No samochód jest już ulepszony, więc raczej tutaj nie powinno być problemu, przynajmniej z tymi pierwszymi przeciwnikami, chociaż pewnie będzie trudno wyprzedzić tego, który jest na pierwszej lokacie. O! <laughs> Możemy właśnie tak zepchnąć też ich na bandy, ale pamiętajmy o tym, że przy takim długim wyścigu często obijanie skończy się uszkodzeniami auta, a to może nam uniemożliwić wygranie tego wyścigu. Naprawdę bardzo fajny arcade'owy tytuł. Przez ostatnie parę dni w zasadzie zagrywam się tylko w niego. Nie jest, myślę, to jakaś szczególnie długa gra. Pewnie przejście wszystkiego i wymaksowanie jej zajmie z około 15-20 godzin. Ale właśnie fajny tytuł jako taka odskocznia od czegoś poważniejszego, od tych symulatorów, które są tak bardzo popularne teraz, na coś zręcznościowego i fajnego. Powiem wam, że bardzo lubię takie gierki zręcznościowe. Mają w sobie jakiś urok, mają w sobie coś, co przypomina mi tytuły sprzed lat, w których głównie liczyła się zabawa, a nie to, jaki czas udało się osiągnąć, nie obcinanie kolejnych setek, kolejnych dziesiątek z czasu, z wyniku. Coś pięknego. Jak widzicie, rozjaśniło się na trasie, nastał dzień. Światła aut zostały wyłączone. Czy faktycznie jakoś sugeruje to ten upływ czasu długiego, wytrzymałościowego wyścigu? Tymczasem został nam jeszcze jeden przeciwnik. No i mamy ładnych parę okrążeń, żeby go wyprzedzić. Możecie zobaczyć, zaczynamy też dublować przeciwników z końca stawki, ale tego pierwszego cały czas nie możemy złapać i raczej zakończę ten wyścig na drugim miejscu, co znaczy, że wybór samochodu na ten wyścig nie był najlepszym. No i zdarza się tak, wydać 20-30 tysięcy ciężko zarobionych kredytów na to, żeby kupić pojazd, który macie nadzieję, że sprawdzi się idealnie, nawet go trochę ulepszycie, żeby te osiągi miał lepsze, a kończy się tak, że nie możecie dogonić rywali.
Co wprowadza trochę element grindu. No, czy on jest dobry, czy nie, to już... O, no tak. I chyba raczej skończę trzeci. Czy ten element grindu jest fajny, czy nie fajny? Musicie ocenić sami. Mi jakoś turbo nie przeszkadza. Chyba że zrobicie tak jak ja, że 3 razy z rzędu grindujecie ten <laughs> sam wyścig po to, żeby zarobić trochę kasy na nowe auto i za każdym razem kupicie bubla, który w sprzedaży no jest warty ułamek ceny. Żeby materiał nie był zbyt długi, nie będę wam pokazywał mistrzostw Woden GP. Pokażę wam, jakie są klasy. Mamy to podzielone na 9, m.in. Rookie przez Junior Knights, Only BTC, czyli brytyjskie auta, Super DTC, czyli auta niemieckie i JTC, auta japońskie, Legendy grupy piątej, Hero Cup i Mistrzostwa Świata. Jak widzicie, przy tych Mistrzostwach Świata mamy 90 gwiazdek i zablokowane. Za każdy ukończony wyścig zdobywamy określoną ilość gwiazdek. Oczywiście jak jesteśmy na pierwszym miejscu, tych gwiazdek są 3 i to jest system progresji w tej grze. Aby odblokować kolejne wyścigi, musimy grindować te gwiazdki, czy wykonując weekendy wyścigowe, czy wykonując rajdy, do których przejdziemy sobie już teraz, bo jest to chyba ulubiony element tej gry. Witam was na odcinku rajdowym Ogień.
Easy left.
Albo rura, jakby to powiedział Wacław. Tryb rajdowy w tej grze przypomina już naprawdę typowo fajnie, typowo arcade'owe tytuły, które bywały na automatach.
Easy left.
I to jest coś, czym spędziłem najwięcej czasu w tej grze. Mogą się wydawać proste, mogą się wydawać niedługie. W lewym górnym rogu mamy czas, w którym powinniśmy te odcinki pokonać, żeby zdobyć określoną pozycję.
Easy right.
Ale nie jest to takie proste, jak się może wydawać. Potrzeba kilka podejść, żeby opanować te odcinki i uzyskać najlepsze czasy, co na pewno mi się teraz nie uda, bo trudno mi się rozdwoić, opowiadając o tym i jeżdżąc w tym samym czasie.
Medium left. Medium right.
Proste komunikaty,
Easy left.
lekki, łagodny, średni i ostry zakręt, w prawo, w lewo. Przy tym rzucie autometrycznym musimy jeszcze sobie oczywiście opracować taktykę. Udało się dojechać na pierwszym miejscu. Opracować sobie taktykę w głowie, jak te zakręty przyjmować. Ono mówi w lewo albo w prawo, a czasami u nas na ekranie jest to w drugą stronę. Gram na padzie. Chwilę zajmuje przyzwyczajenie się do tego sterowania, ale już później zostaje sama frajda z rozgrywki. Jak widzicie, też urozmaicone te trasy. Teraz mamy w deszczu, w burzy.
Long left.
A tymczasem dojeżdżamy na metę i uda nam się zdobyć pierwsze miejsce. Udało się. Ja wiesz, spędziłem trochę czasu w tych rajdach, więc <laughs> mam to dosyć opanowane, przynajmniej te początkowe odcinki specjalne. Etap trzeci.
Long left.
Naprawdę, taki nieoczekiwany tytuł, mały. Kupiłem go na jakiejś promocji na Steam i dosyć długo leżał u mnie na dysku, w ogóle nie znaczy na dysku nie zainstalowany.
Medium right.
W bibliotece miałem na myśli.
Easy right. Medium right.
W końcu pobrałem go kilka dni temu i wsiąkłem. Wsiąkłem całkowicie. Totalnie się nie spodziewałem tego, że będzie tak przyjemny w odbiorze, tak relaksujący, czasami też frustrujący przez ten grind i przez moje nie do końca udane decyzje zakupowe, jeśli chodzi o auta.
Easy left. Easy right.
Ale polecam, polecam wam. Myślę, że naprawdę potrzebujemy więcej takich gier. I kilka tych powodów podsumowujących. Jednym może być menu, o którym mówiłem, drugim może być różnorodność trybów przez mistrzostwa, rajdy, weekendy wyścigowe, bardzo dużą ilość zróżnicowaną aut,
Easy right.
przez sam feeling jazdy, fizykę samochodów. Każdym z tych pojazdów steruje się trochę inaczej. Twórcy zadbali tutaj o dużo detali na samych trasach. Udźwiękowienie tych aut, silniki brzmią delikatnie inaczej w zależności od pojazdu.
Hard right.
I to wszystko składa się na bardzo fajną gierkę.
Easy right.
A ja przejadę sobie jeszcze ten jeden odcinek specjalny. Mimo tego, że kończę nagrywanie tego odcinka, to nie mogę się oderwać od tej gry. Dzięki wam, że oglądaliście ten materiał. Zostawcie suba pod filmem, dajcie lajka, napiszcie komentarz, co sądzicie o takim formacie pogadankowym na temat może trochę mniej znanych, bardziej niszowych tytułów.
Attention.
Trzymajcie się, miłego dnia i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!